Witajcie w TechPulse, wideokaście, gdzie technologia spotyka się z biznesem. W ramach tych odcinków będziemy rozmawiać na różne tematy technologiczne i biznesowe, gdzie eksperci, liderzy branżowi będą opowiadać o właśnie swoim doświadczeniu, ze swoich projektów, ze swoich wdrożeń. Zapraszamy. Dziś kontynuujemy serię rozmów Kwadrans z chmurą, a dokładniej wchodzimy w temat kosztów chmurowych. Moim dzisiejszym gościem jest Magda Mikulska z Ergo Hestii, Head of I T Cost Controlling. Cześć Magdzie.
Cześć, dzięki za zaproszenie.
Jakbyś mogła powiedzieć, jakby od czego zaczęliście w ogóle w Ergo Hestii jakby myśl o FinOpsach, jakby kiedy pojawił się w ogóle ten temat u Was w organizacji, na jakim etapie zaczęliście myśleć jakby o tym, że ten temat jest warty zaopiekowania?
Mieliśmy zdefiniowane y, wstępne wytyczne, założenia, ale przy tak intensywnej ekspansji chmurowej bardzo szybko zdaliśmy sobie sprawę, że środowisko chmurowe staje się naszym strategicznym środowiskiem I T, że nasze koszty rosną w sposób niekontrolowany.
Mhm.
Jeśli nie odetniemy się od pierwotnych założeń i nie zrobimy tego profesjonalnie, tak jak FinOps nakazuje, to nie będziemy mogli nad tym zapanować w dalszym, w dalszych krokach.
Mhm.
Więc to był chyba moment taki, tej ekspansji, kiedy poczuliśmy, że musimy wdrożyć FinOpsa w organizacji.
A tak w czasie to o, jakby w jakim czasie to było od momentu, kiedy podjęliście decyzję, że tak zaczynamy robić chmurę? To było pół roku, miesiąc, rok? Kiedy jakby ta decyzja?
Myślę, że to trwało około pół roku.
Okej.
Po pół roku obawiam się, że jakbyśmy dłużej czekali, to nawarstwienie się tego backlogu spowodowałoby jeszcze więcej komplikacji i, i sprzątania, więc myślę, że to był dobry moment, a z perspektywy czasu nawet myślę, że powinniśmy to robić dużo, dużo wcześniej, o tym pomyśleć.
Mhm. Mhm. Okej. Super. A inicjatywa była bardziej oddolna, w sensie jakby mm, zobaczyliście koszty i zaczęliście z nimi działać, czy to było bardziej odgórnie, w sensie gdzie pojawił się ten pierwszy taki element jakby myślenia w ogóle?
Myślę teraz tak z perspektywy czasu, że nie była to ani odgórna, ani oddolna inicjatywa.
Mhm. Okej.
Tak naprawdę w ramach zespołów I T poczuliśmy, że jest to moment, w którym trzeba sobie powiedzieć stop, ustalić zasady, uspójnić komunikację i zacząć kontrolować nasze wydatki i środowisko, co też
Mhm. Mhm.
Mhm.
poczyniliśmy.
Okej, super. Czyli takie rozproszone jakby poczucie, że jednak trzeba się zacząć tym obszarem zajmować i podejść do niego profesjonalnie.
Dokładnie, słowo kluczowe rozproszone.
Mhm.
Więc to y, FinOps pozwolił nam to rozproszenie zebrać w jeden wielofunkcyjny zespół, który rozpoczął przygodę z FinOpsem.
Mhm. To jak już jesteśmy właśnie przy zespole, jakie były wasze pierwsze kroki w ogóle budowania obszaru FinOps w organizacji? Co było na początku, od czego zaczęliście? No bo jakby rozmawiamy tutaj, że była w pewnym momencie decyzja, ok, trzeba zacząć zarządzać tymi kosztami, ale jakie były te pierwsze takie kroki stricte już w organizacji?
Wiesz co, pierwszym krokiem był telefon do przyjaciela, a tak naprawdę, <laughs> a tak naprawdę znalezienie partnera, który pomoże nam w tej przygodzie.
<laughs> Koło ratunkowe! Mhm.
Partnera, który ma doświadczenie we wdrożeniu FinOpsa w innych organizacjach. Myślę, że bez tego to troszkę um, poruszalibyśmy się po omacku.
Mhm.
Więc to, to był pierwszy, pierwszy nasz krok, czyli sprawdzony partner, który pomoże nam zdefiniować zasady. Zaczęliśmy od takiej analizy stanu S I S, żeby, żeby wskazać nasze mocne strony i zdefiniować obszary, które wymagają poprawy, rozwoju,
Mhm. Super, czyli najpierw sobie określiliście jakby w którą stronę chcecie zmierzać, a później krok po kroku skutecznie jakby realizujecie po prostu i wdrażacie.
realizować.
A jakie były takie kluczowe wyzwania?
Staramy się.
No bo każde takie nowe przedsięwzięcie w organizacji jednak wiąże się z wieloma wyzwaniami. Jakie te wyzwania były u was najważniejsze i takie kluczowe, które musieliście zaadresować?
Mhm. Wyzwania. Myślę, że wyzwaniem był brak infrastruktury, czyli narzędzia,
Okej.
brak wiedzy wystarczającej, doświadczenia w tym obszarze, czyli myślę takie organizacyjne wątki tak najbardziej, tak?
Mhm.
Bo chęci były,
Mhm.
był jakiś pomysł, była potrzeba, tylko byliśmy ograniczeni doświadczeniem, brakiem wiedzy, narzędzi.
Mhm. Czyli totalny nowy obszar do postawienia w organizacji.
Dokładnie tak.
Okej, super. Wdrożenie FinOps wymaga współpracy wielu działów, jakby nie tylko działu I T, ale też działów biznesowych, finansowych, jakby szeroko pojętych jakby różnych działów w organizacji. Z jakimi działami wy na co dzień współpracujecie, które są dla was kluczowe i w jaki sposób ułożyliście tą współpracę właśnie z tymi innymi działami? Bo tak jak to pojawiło się, jak mówiłaś, że pojawiło się w I T, jakby to jest naturalne, że jakby zazwyczaj, e, pojawia się to w I T, ale jak właśnie tą współpracę między różnymi działami zaadresowaliście?
Współpraca różnych działów oparta była na wspólnej komunikacji.
Mhm.
Faktycznie nasz zespół łączy ze sobą wiele różnych osobowości, głównie z działów I T, z obszaru finansów, ale również interesariuszy z obszarów biznesowych.
Mhm. Mhm.
Jak żeśmy tego dokonali, że połączyliśmy tak różne jednostki? Myślę, że chęć współpracy, chęć nowych wyzwań, ta potrzeba, która była przed nami, pomogła nam stworzyć zespół, który świetnie funkcjonuje.
Mhm.
Mamy różne osobowości z różnym poziomem umiejętności, wiedzy w różnych dziedzinach i, tu, i to skutkuje wypracowaniem różnych zasad, podprocesów, wdrażaniem, uważam, fajnych pomysłów, no i optymalizacją w tym obszarze.
Mhm. Mhm. Super, czyli cały czas rozwijacie ten obszar, jakby wchodząc na wyższy poziom dojrzałości jako cała organizacja.
Tak, mamy cykliczne spotkania, gdzie omawiamy bieżące oraz przyszłe akcje, podsumowujemy dokonania zespołu i całej organizacji, bo wiadomo, że zespół to są e, wytypowane osoby z poszczególnych zespołów, a mm, pracowników, którzy zajmują się chmurą, jest dużo więcej, więc na bieżąco to wszystko omawiamy, planujemy, podsumowujemy.
Mhm. Mhm. Super. A czy macie już jakieś takie namacalne korzyści? Jakby widzicie już efekty wdrożenia FinOpsa w organizacji, to jak to się przełożyło na przykład na koszty?
E, oczywiście na bieżąco optymalizujemy, monitorujemy i optymalizujemy nasze środowisko.
Mhm.
E, dokonaliśmy różnych akcji czyszczenia chociażby drogich dysków premium, e, akcje right-sizingu maszyn wirtualnych, które były często przeszacowane ze względu na pierwotną naszą ostrożność i brak doświadczenia w tym obszarze.
Mhm. Mhm.
Mamy pewne plany oszczędnościowe wdrożone na środowisku, rezerwacje. No, myślę, że dzieje się.
Mhm.
Przed nami pewnie jeszcze daleka droga, ale cały czas monitorujemy. Mamy też nawet utworzony zasób, na którym te nasze osiągnięcia definiujemy i podsumowujemy, bo uważam, że mm, pokazywanie realnych korzyści motywuje ludzi do dalszej pracy, prawda?
Mhm. Mhm.
Jest to takie namacalne, że osiągnęliśmy, wdrożyliśmy, udało się. Więc tak, jesteśmy z tego bardzo dumni, uważam.
Super. Super.
<laughs>
Brzmi bardzo dobrze. A jakie wskaźniki macie do mierzenia sukcesu właśnie jakby obszaru FinOps? Jakby jakimi wskaźnikami posługujecie się w organizacji, co jest dla was ważne właśnie w tym obszarze FinOpsowym?
Najprostszym naszym wskaźnikiem jest comiesięczna faktura. Widzimy na niej wzrost, ale ten wzrost jesteśmy w stanie wytłumaczyć, z czego wynika.
Mhm.
Jesteśmy w stanie rozłożyć na czynniki pierwsze. Ten wzrost nie jest niekontrolowany, gwałtowny. Jest taki, który wynika z naszych potrzeb
Mhm.
I myślę, że to jest takie dla nas najbardziej odczuwalne i taka pewność siebie, że zapanowaliśmy nad sytuacją. Ale oczywiście jeszcze badamy stopień jakości predykcji, jak wychodzi nam prognozowanie przyszłych kosztów versus koszty rzeczywiste usług chmurowych.
Mhm.
Mamy wskaźnik relatywnych oszczędności oraz wskaźnik wdrożenia optymalizacji. Mamy takie trzy, cztery podstawowe wskaźniki, na których najbardziej nam na chwilę obecną zależy i będziemy się rozwijać w tym obszarze, ale krok po kroku, nie wszystko naraz.
Mhm. Super, czyli w ogóle sama świadomość jakby z czego złożona jest faktura i skąd, y, są wzrosty już jest bardzo ważne dla organizacji, nie? Żeby jakby świadomie jakby podejmować te decyzje i, i czekać na tą fakturę, wiadomo, że będzie o ileś większa, a nie po prostu duże zaskoczenie jak wpływa.
Tak, zwłaszcza że to nie I T jest odbiorcą tych kosztów, tylko tak naprawdę biznes jest odbiorcą kosztów i to on musi zrozumieć, co w tych kosztach siedzi, dlaczego on, czyli dana linia biznesowa ponosi te koszty, a nie ktoś inny, prawda?
Mhm. Tak. Mhm.
Więc dla nas to jest duże ułatwienie móc wyjść z prostą odpowiedzią do klienta wewnętrznego.
Mhm. A ciężka była dla Was w ogóle zmiana przejścia z takich kosztów on-premisowych, jakby standardowych, jakby do tej pory jakby, e, I T do tych właśnie chmurowych? Jakby była to bardzo duża zmiana dla Was w organizacji, żeby przepiąć się właśnie na inny sposób w ogóle myślenia o kosztach I T?
Była to spora zmiana, bo wcześniej koszty on-premisowe były postrzegane jako koszty ich, I T.
Mhm. Okej.
Natomiast koszty chmurowe są bliżej biznesu.
Mhm.
Tutaj faktycznie rozmawiamy więcej z biznesem, biznes wie, za co płaci, więc tak, jest to spora zmiana w świadomości, uważam, wszystkich pracowników organizacji i wymagała trochę czasu.
Mhm. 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 A, a przekłada się to też na taką kulturę współpracy, że przez to, że przeszliście na trochę inny sposób rozliczania, to też właśnie jesteście bliżej biznesu, współpracujecie z biznesem i wy więcej rozumiecie biznes, ale biznes też więcej rozumie I T?
Tak, myślę, że ta, to jest obopólna taka współpraca, która pozwoliła zbliżyć się tym dwóm obszarom.
Mhm. Mhm.
W moim odczuciu jest to pozytywna zmiana. To samo powinno zadziać się, tak dodając tylko, w kosztach on-premisowych, ale jest to zupełnie inny wątek, który na inną rozmowę.
Mhm. Mhm. Tak, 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 dokładnie. Dobra, a tak operacyjnie, jeżeli chodzi o FinOps, to jak wygląda wasza taka bieżąca praca w tym obszarze, z jakich narzędzi korzystacie, jakby co tam faktycznie jakby jest w tych bebechach jakby takiej bieżączki FinOpsowej?
Mhm. W pierwszym etapie wdrażania FinOpsa albo troszkę przed FinOpsem korzystaliśmy tylko z natywnych narzędzi dostawcy usług chmurowych.
Mhm. Mhm.
Następnie teraz rozbudowaliśmy mocno nasze narzędzia o raporty w Power B I-u, w narzędziu Power B I, które pozwalają nam prezentować koszty usług w różnym ujęciu, w różnych płaszczyznach, zdefiniować raporty dla poszczególnych interesariuszy, zarówno w ramach I T, jak i biznesu.
Mhm.
Więc głównym naszym na chwilę obecną takim narzędziem jest raport Power B I.
Mhm. Super. A jaka jest przyszłość w ogóle FinOpsa u Was w organizacji? Jakie macie takie mm, cele jakby dalekosiężne właśnie w obszarze tym FinOps? Gdzie byście chcieli dojść jako organizacja?
Myślę, że przyszłość buduje nam każdy dzień tak naprawdę.
Okej.
Wiemy, że musimy weryfikować zarówno polityki kosztowe, jak i polityki tagowania.
Mhm.
Ciągle pracujemy i udoskonalamy nasze tagowania, tagowanie zasobów chmurowych.
Mhm.
Chcielibyśmy kiedyś popracować nad architekturą środowiska chmurowego, ale to już chyba faktycznie dalsza przyszłość.
Mhm.
Chcielibyśmy móc ustalić K P I na przykład na produkt, na klienta.
Mhm.
To wszystko jeszcze przed nami, ale małymi kroczkami, z tym zespołem, który mamy, na pewno nam się uda.
Małym. Super, brzmi bardzo dobrze. E, a jakbyś miała tak powiedzieć takie kluczowe rady dla innych organizacji, dla innych osób, które właśnie stoją przed takim wyzwaniem, że albo już podjęli decyzję, że idą, e, do chmury, albo już są nawet w trakcie jakby migracji do chmury, na co powinni zwrócić uwagę w tym obszarze FinOps? Co jest takie kluczowe jakby w tym obszarze?
Wydaje mi się, że kluczowy jest czas, że faktycznie nie czekać na, na, na zebranie wiedzy, umiejętności, szkoleń we własnym zakresie, tylko jeśli możemy skorzystać, skorzystajmy ze wsparcia partnera, który pomoże nam w tych pierwszych etapach FinOpsa, to jest raz, a dwa, budowanie świadomości, co to jest FinOps w organizacji.
Mhm. Mhm. Mhm.
To jest bardzo ważne. Ja sama nie zdawałam sobie sprawy na tym pierwszym etapie, że to jest takie ważne.
Mhm.
FinOps kojarzy się troszeczkę, rozliczmy fakturę jak należy, a nie definiujemy tego jako proces od pomysłu do rozliczenia faktury.
Tak. Mhm.
Więc te dwa czynniki, czas i świadomość.
Super. A tak z twojego osobistego doświadczenia, taka największa lekcja w całym tym procesie wdrożeniowym, który mogłaś, e, mia-, jakby, który cały czas kreujesz, ale też jakby kreowałaś, taka najważniejsza lekcja dla ciebie z tego wszystkiego?
Jasna i klarowna komunikacja. Proste zasady,
Mhm.
i reszta wszystko się ułoży.
Okej, czyli komunikacja, jednak komunikacja.
Nadal komunikacja. Ja tego nie doceniałam w, na, w, pier-, w pierwszych etapach wdrażania FinOpsa.
Mhm.
Uważałam, że to jest wątek, który możemy zostawić na później.
Mhm.
W dzisiejszym, na dzisiejszym etapie, na jakim jesteśmy, uważam, że mogliśmy iść i tak szerzej z budowaniem świadomości, komunikacją poza I T. Myślę, że to była ta nauka, którą dzisiaj powiedziałabym koledze po fachu.
Mhm. Okej. Czyli w sumie jakby ten cały obszar takiego change managementu, nie? Czyli z jednej strony układanie tego w organizacji, jak to operacyjnie wdrożyć, ale też jakby ten element change managementu, czyli jak w ogóle w organizacji zakomunikować, że coś takiego powstaje, jest ważne, jakie to korzyści może przynieść. Super. A jeszcze takie pytanie na koniec odnośnie inspiracji, jakby gdzie szukałaś pewnego rodzaju inspiracji?
Dokładnie tak.
No bo temat finopsowy jakby rozwija się dopiero, zwłaszcza na rynku polskim, jest to temat dość świeży, dość nowy. Część organizacji jakby czuje, bo faktycznie wpadają te koszty i, i gdzieś tam podskórnie czuje, że trzeba coś z tym zrobić, ale gdzie ty właśnie szukałaś tych inspiracji? No bo jako Ergo Hestia bardzo szybko weszliście w cały ten proces finopsowy, jesteście na bardzo dużym poziomie dojrzałości e, wdrożenia właśnie FinOpsa, więc gdzie te inspiracje?
Tak jak wspomniałam, ta ekspansja środowiska chmurowego u nas, u nas nastąpiła bardzo szybko, prawda?
Mhm. Mhm.
Jako organizacja bardzo dużo zainwestowaliśmy i to dla wszystkich pracowników I T w szkolenia z obszaru chmurowego.
Mhm.
Kolejnym krokiem były szkolenia specjalistyczne dla pracowników stricte związanych z usługami chmurowymi.
Mhm.
I to powodowało ciąg szkoleń, w których dowiadywałaś się co chwilę nowych, ważnych, fajnych rzeczy, więc gdzieś ten FinOps zawsze wypływał.
Mhm. Okej.
A drugą sprawą była ta ciekawość, prawda?
Mhm.
FinOps to nowy trend, nowe podejście dla nas, więc sami szukaliśmy informacji, weryfikowaliśmy strony internetowe nawet, więc myślę, że ta ciekawość połączona z możliwością szkolenia w tym obszarze zaowocowała tym, co mamy.
Mhm. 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 Że zdecydowaliście się iść w tym kierunku.
Dokładnie.
Super. Dziękuję Ci bardzo za tą rozmowę. Było bardzo inspirujące. Dzięki bardzo.
Dziękuję bardzo, <laughs> dzięki.